Okej. Ustawię sobie kamerkę lepiej, żebyście mnie lepiej widzieli. Okej, jest lepiej, dobrze. Więc tak, witam wszystkich serdecznie. Ten vlog będzie, że tak powiem, poświęcony zapytaniu, które dostaliśmy od jednego z naszych followerów odnośnie jaki jest proces sprowadzenia dziewczyny, żony, narzeczonej z Filipin do Polski. Więc w naszym przypadku to było dość skomplikowane, gdyż myśmy zaczęli w trakcie sytuacji i ja byłem w tym czasie w Stanach Zjednoczonych, a May była na Filipinach, więc jedynym możliwym sposobem dla mnie do tego, żeby się dostać na Filipiny, bo w tym czasie były restrykcje i można było tylko na Filipiny jechać, jak się było małżonkiem obywatela Filipin, jeżeli chodziło o obcokrajowców, bo o tym tu teraz mówimy. I wyglądało to w ten sposób, że myśmy wzięli ślub przez internet. Myśmy wzięli ślub przez internet, gdzie nigdy na żywo się nie spotkaliśmy. I to jest historia na inny vlog. I wracając do naszego dzisiejszego tematu, myśmy wzięli ślub przez internet i to jest następny vlog <laughs> w Stanach Zjednoczonych, bo jest to możliwe. Potem, jak dostaliśmy akt małżeństwa amerykański, musiałem ten akt małżeństwa wysłać razem z dodatkowymi dokumentami, takimi jak akt urodzenia mój, May akt urodzenia, do ambasady filipińskiej w San Francisco, w Kalifornii. I stamtąd oni zatwierdzają małżeństwo, zatwierdzili nam małżeństwo wtedy, ale też oni się tym zajmują i wydają filipiński akt małżeństwa.
No i wtedy mogłem aplikować o wizę małżeńską, żeby w czasie sytuacji chorobowej pojechać na Filipiny. Potem, jak już byłem na Filipinach i mieliśmy ten filipiński akt małżeństwa, to wtedy złożyliśmy dokumenty do takiego, to był taki jakby była taka firma pośrednicząca w załatwianiu wiz dla Filipińczyków do innych krajów. U nich nie ma tak, że się idzie do ambasady, na przykład polskiej, czy holenderskiej, czy niemieckiej. U nich są takie firmy, do których się idzie, składa się dokumenty i ta firma pośrednicząca wtedy ma kontrakty z ambasadami, oni się kontaktują, to oczywiście jest opłata związana z tym. Jeżeli chodzi o stronę właśnie filipińską, Filipińczycy muszą zapłacić za to pośrednictwo dodatkowo jeszcze, oprócz wizy, którą muszą wykupić sobie. No i myśmy zdecydowali się po przygotowaniu tych dokumentów wszystkich, które były potrzebne, czyli na przykład właśnie tego aktu małżeństwa filipińskiego, aktu małżeństwa polskiego, bo też właśnie tu jest punkt, który w tej chwili mi się przypomniał, musieliśmy zalegalizować małżeństwo w Polsce. Czyli dostać polski akt małżeństwa na podstawie tego amerykańskiego aktu małżeństwa. Dostaliśmy właśnie polski akt małżeństwa. No i ja to załatwiałem wszystko, jeżeli chodzi o to, za pomocą pomocy moich rodziców w Polsce. Akt małżeństwa w Polsce, filipiński akt małżeństwa dostaliśmy w Stanach też, złożyliśmy w San Francisco. Także ten akt urodzenia polski, filipiński, amerykański złożyliśmy. Trzeba było też i doręczyć taki zwany Affidavit of Support. To jest dokument, który potwierdza, że Filipinka w tym momencie, tak, będzie utrzymywana przeze mnie tam, gdzie jedzie. Tak, w tym momencie jedzie do Polski, więc musiałem takie oświadczenie złożyć, że ją będę wspierał finansowo. Musieliśmy także przedstawić bilet podwrotny w dwie strony. Musi być. Musieliśmy także, ona musiała taki odbyć taki kurs OFW, Overseas Filipino Workers, ale to jest też nie tylko dla pracowników, ale dla wszystkich w ogóle Filipińczyków, którzy wyjeżdżają z Filipin. Co jeszcze musieliśmy przedstawić? No, wypełnić formularz, prawda? Wybrać wizę, która myśmy akurat wybrali wizę krajową. Nie wizę Schengen, tylko wizę krajową. Z tego względu, że myśmy mieli już dalsze plany, jeżeli chodzi o zalegalizowanie pobytu mojej żony w Polsce w tym momencie. Gdyż naszym miejscem docelowym są Stany Zjednoczone, aczkolwiek gdyż ja tam zamieszkuję na stałe. Natomiast moja żona zaczęła na Filipinach pielęgniarstwo, kierunek, więc stwierdziliśmy, że jednak w Polsce będzie no, jej lepiej kończyć szkołę, gdyż jest po angielsku kierunek i dodatkowo jest większe, lepsze, dużo lepsze zaplecze merytoryczne, naukowe i no, szkoła jest dużo lepsza niż jednak ta medycyna czy szkoła medyczna na Filipinach. Więc wracając do tematu, dodatkowo jeszcze musieliśmy przedstawić, gdzie będzie mieszkała, adres musiał być napisany, potwierdzenie, zaproszenie od moich rodziców, mojej siostry, które było potem sprawdzane przez służby graniczne. Dzwoniono do moich rodziców z policji, ze służby granicznej, że moja żona będzie tam mieszkała i że oni wiedzą o tym i że znają ją. Dużo sprawdzania było. No i myśmy się zdecydowali lecieć do Manili, bo to wtedy musieliśmy polecieć do Manili, bo w Manili akurat była ta firma pośrednicząca w uzyskiwaniu wizy. No i tam musieliśmy polecieć, tam dokumenty były złożone. Dużo łatwiej jest, jak się leci razem z obcokrajowcem. W tym momencie rozmawiamy tutaj o Polaku, który potencjalnie subskrybent, który nas followuje, zapytał, bo ma plany właśnie takie, żeby sprowadzić swoją narzeczoną, czy też przyszłą żonę, czy żonę do Polski. No i tam złożyliśmy dokumenty. I potem te dokumenty poszły do ambasady polskiej. No i trzeba je bardzo skrupulatnie wypełnić. Trzeba dać no, jak najwięcej tych dokumentów. Oczywiście te dokumenty też i muszą być przetłumaczone, tak? Bo takie, znaczy nie, w sumie to nie muszą być przetłumaczone. Jeżeli chodzi o ambasadę polską. Nie, nie muszą, bo to... Nie, nie muszą, to w Polsce trzeba tłumaczyć. W każdym bądź razie u nas jeszcze raz wezwali akurat musieliśmy jeszcze raz lecieć na Do ambasady polskiej, znaczy do ambasady, do Manili musieliśmy lecieć i stawić się w ambasadzie polskiej i tam przedstawić im zmieniony bilet, bo mieliśmy bilet wykupiony i się daty nie zgadzały, tak jak ona miała wpisane tam oryginalnie, moja żona, że zostaje. No i potem oni odsyłają paszport z wizą. No i tyle. Te dokumenty trzeba wypełnić bardzo skrupulatnie, bo chciałem wspomnieć, że w ambasadzie polskiej na Filipinach pracują Filipińczycy. Nie są to Polacy. Więc no, trzeba się dobrze przygotować. My mówimy tutaj z perspektywy małżeństwa. Prawdopodobnie z tego, co patrzyłem, sprowadzenie kogoś stamtąd, z Filipin, narzeczona czy też dziewczyna może być trudniejsze. Może być trudniejsze właśnie ze względu na te wszystkie wymagania, które oni przedstawiają. Myśmy mieli tutaj, ja sprowadzałem swoją żonę, która ma wizę, dostała za darmo do Polski, nie płaciła nic. Normalnie to jest chyba 100 euro czy 150 euro. Plus, no mówię, to jest dużo trudniejsze sprowadzenie dziewczyny czy też narzeczonej. Żonę jest dużo łatwiej sprowadzić, bo to jej jest prawo do tego, żeby przyjechać i mieszkać na terenie nawet Polski i legalizować potem można ten jej pobyt, no ale jakby ktoś z Was chciał dowiedzieć się więcej informacji, jak zalegalizować ten pobyt, no to też możemy zrobić vlog następny o tym, jak zalegalizować pobyt Filipinki w tym momencie, bo o tym mówimy w Polsce, bo moja żona ma kartę pobytu w Polsce w tej chwili. Więc taki vlog możemy zrobić. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego tematu akurat? No na pewno zdjęcia trzeba dołączyć, napisać mniej więcej właśnie terminy trzeba podać bardzo skrupulatnie, kiedy powrót, kiedy wylot. No trzeba się do tego przyłożyć. Także jeżeli chodzi o to, to tyle. W tej chwili wiem, że się zmieniła firma, która pośredniczy. Ta firma jest w Cebu bodajże. To jest, zaraz niech ja sprawdzę, jak ona się nazywa. Już mówię, jak to się nazywa. Miałem tutaj przygotowane, ale gdzieś mi zniknęło.
To się nazywa BLS Poland Visa, BLS Poland Visa, BLS Poland Visa, Application Center in Cebu, Centrum Aplikowania w Cebu. To jest w Cebu. W tej chwili można to zrobić. Tam jest chyba opłata jakaś 6000 chyba peso od tego. Plus, tak jak mówię, dla żony to jest za darmo. Dla narzeczonej to jest chyba, albo dziewczyny to jest chyba, mówię, koszt 150 chyba euro w tej chwili. Także no dużo łatwiej jest żonę sprowadzić jednak. No i też tak już wracając do rozmowy takiej tego subskrybenta, odpowiedź na to pytanie, słuchaj, pojedź najlepiej, zostań tam trochę, poznaj się, bo jednak no to jest odpowiedzialność sprowadzić kogoś do obcego kraju. Musisz patrzeć na to, że to jest jednak zderzenie kulturowe też w pewnym sensie, tak? To jest naprawdę, jest różnica. Ja wiem to, widzę po mojej żonie, jak ona rozwinęła się, jeżeli chodzi właśnie o w ogóle tą różnicę widać, tak? Jednak no Filipiny nie są tak, jest to jakby nie było kraj trzeciego świata i nie jest to kraj tak zaawansowany jak Europa, czy jak Europa, Stany, czy też inne kraje, że tak powiem, pierwszego świata, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. Nie proponowałbym ściągać kogoś po prostu tak od razu. No bo to mówię, jak coś by nie poszło, to jest nawet sam bilet z powrotem to jest bardzo drogi. Odkręcanie tego potem jest kosztowne i no odpowiedzialność. Nie można tak człowieka po prostu sobie sprowadzić i potem go odesłać. Także lepiej po prostu proponuję pojechać tam i nie na tydzień czy dwa i potem sprowadzić, tylko pojechać tam na 2 miesiące, pół roku. Pociągnąć to przez rok czasu i pojechać dwa razy na przykład po 2 miesiące. Bo to jest odpowiedzialność. I no patrzmy na to, że no, czy ty byś chciał być w tej sytuacji zostawiony w obcym kraju bez możliwości czegokolwiek? No wiadomo, jak to jest. Zakładamy wszyscy, że się uda. Ale nie wszystkim się udaje.
Mimo wszystko, że jednak ja jestem tym człowiekiem, który należy do tak zwanych paszportowych gości. Passport Bros. Taki jest trend w tej chwili. I którzy odchodzą od kobiet western, czyli tych kultury wschodniej i zachodniej. Idziemy w stronę Azjatek, bo one są, i tu pewnie się narażę niektórym kobietom, one są tak, jak kiedyś były nasze babcie. Mentalnie takie są. W filipińskiej kulturze rodzina jest najważniejsza. Tam u nich nie ma rozwodów. Także ja należę do tych mężczyzn, którzy po wielu niesatysfakcjonujących związkach poszli w tamtym kierunku i akurat powiem, że się nie zawiedli. Aczkolwiek no to nie jest łatwe. Ale to jest też temat na inny vlog. Proponuję wszystkim nas śledzić. Proponuję subskrybować, dać łapkę w górę i zadawać pytania. Vlog jest po angielsku, vlog jest po polsku i po Bisaya, gdyż moja żona mówi w dialekcie Bisaya. Ja spędziłem kupę czasu na Filipinach i kupę czasu w ogóle w tamtych okolicach Azji. I mam no, dużo ciekawych, ciekawych informacji, jeżeli chodzi właśnie o tych paszportowych gości naszych, którzy Passport Bros, którzy by chcieli w tamtym kierunku uderzyć i spotkać dziewczynę, która kulturowo jest taka sama jak Polka, z tym, że mentalnie jest tak jak nasze babcie. Nie będziecie musieli za dużo się gimnastykować i martwić się. Nie będziecie mieli za dużo wymagań postawionych. W sensie no, życiowych. Będziecie spokojnie mogli żyć, zająć się rodziną i nie martwić się o to, że za mało zarabiacie na przykład. No ale to już jest na inny temat, vlog. Także jak coś, to piszcie, komentujcie i mam nadzieję do zobaczenia w następnym vlogu. Jeżeli jakieś jeszcze inne pytania ktokolwiek z Was ma, to proponuję nasz profil facebookowy Polish Filipino Familia, który jest w opisie na YouTubie, na naszym profilu YouTube'owym. I tam na W prywatnych wiadomościach możemy wymienić jakieś informacje, jak ktoś potrzebuje. Zapraszam. No i na tyle. Zakończymy dzisiaj. May robi nam hamburgerki na dole. Dzisiaj jest sobota. Wy pewnie zobaczycie to jutro, w niedzielę. I mam nadzieję, że te informacje w skrócie, bo to jest pobieżnie bardzo, tak jak mówię, to trzeba wejść na tą stronę tego, wpisać można sobie w internecie wizy z Filipin do Polski i tam wtedy powinno wyskoczyć właśnie gdzie i co. A jak coś, to na Messengerze proszę do nas pisać i udzielimy, ja wyślę linki, wszystko do tego. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję do usłyszenia w następnym vlogu. Pozdrawiam. Trzymajcie się.